Ej.
No cześć, Krysia.
Cześć. Co u ciebie?
No cześć, Krysiu.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ja byłam, ale słuchaj tego, kochana,
No,
O kurwa.
słuchaj. Ja ostatnio w Handemie jestem, co nie?
No. No.
<laughs> No i mówię ci, tam taka gruba stała, wiesz?
Naprawdę?
No mówię ci, masakra.
Nie.
<laughs> Wiesz, byłem na randce, nie? No i wiesz, ja taka jestem troszkę, że...
Ostatnio byłem w rezerwacie.
To trans? Byłem?
Zajebiste staniki. 9,99.
Oj, oj, oj.
Wzięłam 3 sztuki.
Coś taka wolna jesteś dzisiaj, Kryśka.
A tam pierdolę. Po prostu wolno mówię.
Ale wiesz, ja to tak z chłopakami jestem, że na początku nie pokazuję, że chcę pieniądze, wiesz. <laughs> Dopiero później, wiesz, kolacyjka, tutaj torebeczka, wiesz, buciki czasem. <laughs> A ten się cieszy, jak tylko lodzika mu zrobisz. <laughs> No mówię ci, te chłopy to takie downy.
Ty to masz dobrze, muszę full service robić.
No pewnie, że tak, no.
Oni chcą analny, jakiś w ogóle, nie wiem, głębokie gardło, nie wiem, co tam odpierdala ostatnio, no mówię ci.
Kochana, to musisz trenować po prostu, no.
Ale co trenować? Po prostu jestem lepszą dupą od ciebie.
Bo oni... No ale chodzi o to, że oni się naglądają pornosów i myślą, że nie wiadomo co będziemy robić im, naprawdę, mówię ci.
Żałosne.
Ty, prawdziwa konwersacja się nawiązała.
Żałosne, naprawdę.
Prostytutka versus prostytutka.
A ty, Gucio, co uważasz?
O czym?
Jakbyś miał kobietę za pieniądze, chciałbyś full service?
Gucio, no powiedz.
Czy tak po prostu lodzika?
Powtórz, bo Delord ci przerwał, jeszcze raz.
Chciałbyś full service czy lodzika, byś miał kobietę za pieniądze?
Nie korzystałbym z takich usług.
Dlaczego nie?
Bo nie.
Dlaczego?
<laughs> A, over, a ty byś płacił za seks?
A masz coś przeciwko?
O, tak. Ale patrz, mówisz takie brzydkie rzeczy mając dziewczynę, no nie wiem, co Asia sobie pomyśli.
A pierdolę cię.
Co tu moją prostytutkę, kurwa? Jestem Alfonsem, chcesz w pizdę? Czemu obrażasz moją dziewczynę?
Też macie czasami tak, że losowo, jak się czasami zrobi pranie, to ubrania tak śmierdzą, tak cuchną, taką stęchlizną.
Tak, nie, jak trzymasz...
Chyba tylko jak nie wyciągniesz, kurwa, przez pół dnia tego.
Tak, dokładnie.
Pamiętam, jak mieszkałem jeszcze w poprzednim mieszkaniu, to na przykład chodziłem, póki mi się wszystko kompletnie nie skończyło i na przykład po miesiącu robiłem pranie i to pranie czasami było tydzień w pralce, niewyciągane. I kurwa, jak wyciągałem to pranie, to po prostu kręciło mi się w głowie. I potem wstawiałem jeszcze raz i przykładowo za piątym razem udało mi się wywiesić dokładnie w tym momencie, jak się skończy. Nienawidzę tego robić.
Bo ciągle ty jesteś, kurwa, brudasem, ja pierdolę.
Nie jestem... Czemu jestem brudasem? Przecież chodziłem, dopóki mi się czyste rzeczy nie skończyły, także miałem non-stop czyściutkie bokserki na sobie, skarpetunie i podkoszulkę.
No tak, ale nie wyciągasz prania, kurwa, przez tydzień, człowieku, z pralki.
No bo mi się kurwa nie chce, no co no.
No.
<laughs> Znaczy, no ja też tego nie pochwalam, ale no co zrobisz?
Przypominam jeszcze banana czarnego w lodówce.
A, to też wina była Arquela, nie tylko moja.
Albo w pizzce we Wrocławiu w Gaming House, który był kamieniem.
A jak moja? Przecież wy go tam chcieliście trzymać.
Ale to nie mój banan był.
A ty?
<laughs>
Nie wiem.
To wspólny był.
Bardziej twój albo NZ-a.
Jak ktoś był głodny, to mógł zjeść. Taki na wszelki wypadek, nie ma.
A NZ, przyznaj się w sumie teraz przed wszystkimi na streamie, bo ja też słyszałem to z plotek. I nie wiem, czy to jest prawda. Czy to prawda, że ty w pokoju u siebie trzymałeś te słodycze?
Tak.
A czemu w pokoju?
Bo było takie coś, że mi mama dała słodycze.
Aż czekaj, aż muzykę wyłączę, bo chcę posłuchać. No mów.
Mi mama dała słodycze, takie co nie chciałem jeść. Wiesz, takie z szafki ze świąt, czy z czegoś dostałem. I mi zapakowała i mówi, no na pewno tam zjesz. I ja tak przyjechałem do tego gaming house'u, no, patrzę, słodycz, no i ja zrzuciłem w kąt. Tam nie wiem, co kilka dni może coś tam wziąłem. Mogłem w sumie wam dać, ale...
Jasne, Robert.
A, no to nie, to w porządku. Ja to inną wersję słyszałem.
A jaką?
A nie pamiętam. Nie no, bo jakbym powiedział, że pamiętam,
Się wydaje, że
Ja to nie...
to bym...
Robcie sobie to teraz wymyślił, a tak naprawdę to było, że...
Właśnie też coś mi się wydaje, że typu...
Było tak, mama dała słodycze, tylko nie dziel się.
Nie dziel
Bo
Zjedz sam, nie dawaj kolegom.
się.
nie pokazuj, bo ci zjedzą.
Tak, zjedzą.
A my byliśmy dla ciebie dobrzy, tyle razy ci kawałki pizzy dawaliśmy, wszystko.
Robert rzuć
Nawet nam tych słodyczy nie pokazał. Przecież Robert, jakbyś ich nie lubił, to by powiedział, dobra chłopaki, macie, bo ja tego nie lubię.
Pod koniec Gaming House, jak mnie już nie było nawet. Macie, zjedźcie sobie, skosztujecie, zobaczycie, jak to smakuje.
Tak. <clears throat> Spróbujcie, poczęstujcie się. <laughs>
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 Co, no tak było.
A streamowałeś, Arquel, odpaliłeś kiedyś streama bez bokserek totalnie, bez dołu? Tylko góra?
Nie, no w bokserkach to minimum, no.
Tak?
Tak.
Nie, ja raz odpaliłem koszula bokserki do tego, ale to bez bokserek też się nie odważyłem, bo przypadkowo nie wiem.
No tak.
Przykładowo nie zamknąłbyś drzwi do domu i jakiś ziomek by ci przyszedł do domu, nie wiem, kurwa, kurier, dostawca i masz mu...
No musiałbyś się czołgać chyba jakoś tak, żeby cię nie ten...
Ale wyobrażasz sobie tak jakby ci tak bejtowo ci, ale ty byś zapomniał, tak bejtowo by ci rękę podał i ty byś wstał, bo coś tam teoretycznie siedząc to, chociaż to tylko do kobiet dotyczy, ale jakbyś wstał i pokazał...
Albo wyłączyć kamerę po prostu. Bez obrazu, ale to jest tak samo abstrakcyjny temat, jakbym, nie wiem, stary.
Ale co jest abstrakcyjnym tematem?
Ktoś ci losowo do domu wejdzie i poda ci rękę, no kurwa, please.
A nie wszedł ci nigdy nikt losowo do domu?
Nie, nie, nigdy.
A mi tak.
To ty jesteś jakiś, nie wiem, co tu się dzieje, no.
Nie zamknąłem drzwi i ziomek, nie będę mówił kto, nie, nacisnął mi klamkę i wszedł. I się rozglądał po chałupie.
Ale co? To normalnie jest ten człowiek, czy nie?
No, tak trochę nakrzyczałem na niego, to wyszedł, ale nie powiem kto, bo czat znajdzie, no, jak powiem cokolwiek o nim.
Czy on ma na M?
Nic nie będę kurwa mówił, idź pan w chuj. To nie był diss.
A na P?
Pierdolenie?
No.
No. Obok Biedronki Paweł.
Sypialni na P. No, to na pewno będzie pizdeczka.
Pizdeczka.
<laughs> No kurwa, no w sypialni na P. O, to na... Jeszcze było tak. Pierdolenie.
O, mortadela wjechała.
O kurwa. I te miny tych prowadzących tych kobiet, co kurwa.
Skipuję to, nie.